Widusa, bo on tutaj nie będzie niestety, nie będziecie go słychać.
Widziałam, że on się robi.
<coughs> Musimy na niego poczekać.
Nie, no nic się nie stało. Może delikatnie go obczyścić, wiesz. Ale wiesz, on tu, on, on tu wisi na tym i dlatego też może to.
W ogóle ten skin jest taki dziwny. W ogóle niedopracowany, bo to tutaj zwisa. Albo to jest po prostu, po prostu, tak, po prostu do zrobienia. O, ho, ho, ho! Ale malowanie jest fajne. Mi się podoba. Nie wiem, tak sobie. Full tilt. Co tam dalej? No i tutaj jest ten pakiet. I o to mi chodzi, bo tego się nie da kupić. Takie... Nie da się tego kupić, no. Nie da. Ale mam dwadzieścia złotych i nie wiem, czy, nie wiem, czy kupić sobie, czy, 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 czy czasami nie kupić sobie tego. Kupić sobie tego, kupić sobie tego mojego tutaj skina, który jest w lobby, tego, na ten, na tego, na kolejne, na moje kolejne konto, które będę mieć. <clears throat> dwa P login P dwa login in hold. Co? To jakieś T będą testy. Normalnie, kurde, klaps. Jeszcze raz to chcę, bo to jest fajna emocja. <laughs> Śmieszne. Można tak sobie po wygranej gierce zrobić i będzie wtedy, kurde, normalnie. Dobra, on w ogóle gra? Czy on tutaj gra? Bo to jest tam ciekawe. Playing Fortnite. Playing, playing Fortnite. Playing Fortnite. O, niestety, niestety, on nie gra. Ale zaraz będziemy sobie tutaj grać z Tutkiem. Cudem, z tudem, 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 tudem.
Zmieniła konto, mówię ci.
Okres.
No, ale jest zmienione całkowicie, dlatego jest, nie jest zablokowane, bo
Każdego dnia. Rzeczy mam na to. Będę każdego dnia.
przypo, wiesz, te przypomnienia to są, nie? To posty wstawiała.
Jul... Jul Trooper on się nazywa.
Normalnie widnieje jej stary ten, komentarze do mnie.
O, Piotrek do mnie gra, do mnie ten. No halo. No grasz.
No tak, tak.
No gra. Ale po powiedział, że no to dawaj dołącz.
Mnie ten pokazał, że dostępuje od, od niej ten Andrzej. Bo nie dość, że wysłał mi zaproszenie, to teraz kurwa ostatnio polubił moje jakieś zdjęcie, które jest udostępnione, wiesz, dla...
Nie! Oliwier W R W. Golo YouTube. A, ale na Fortnite mam Golo YouTube. No ej, ej, ja mam live'a, ej, ja mam live'a. Ale Dawid jeszcze nie wie o tym. Muszę poczekać w ogóle na tym. V-Bucksy, kurde, mnie tak kusi na to tysiąc. Co?
Ono siema.
O, no to ja...
Siema chłopaki.
Ej, czekaj no. Ej, on cię nie słyszy jakby co.
To.
No, Dawid. No. No siema. Daj, no co? Nie, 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 żadnej parki. Ono gra... Nie. Nie.
Nie, ty nie...
Z, tu... z tutkiem?
To ty musisz dać.
Tak, z tutkiem gramy.
Osoba, która składa, musi podać y, y, kartkę z dowodem i ze zdjęciem swoim. Oni patrzą na ciebie.
Dobra.
Oliwiera, Oliwierowi chciałam robić dowód, ona mówi, że ja, ja muszę być z dzieckiem, ona mówi, no inaczej pani, y, od, od pani nie wezmę dokumentów, bo ja nie wiem, czy pani składa dla tego dziecka, czy dla innego.
Ja go nie mogę.
Musi być Oliwier, ona musi spojrzeć na zdjęcie.
O, ja nie mogę, muszę.
Ja ci daję przykład, że oni najpierw patrzą na twoje zdjęcie i na twarz twoją. Ty musisz być przy tym. To nie przejdzie, to nawet, to nawet nie myśl sobie, to nie przejdzie.
Co?
Bo tak naprawdę, bo tak naprawdę, Dagmara, to ty sobie możesz y, y, dać, może przyjść on
Eee, ej,
dla jakiejś dziewczyny i dać inne zdjęcie, inne dane. Więc oni nie mogą tego przyjąć. Musi być ta osoba, która składa wniosek, która, który, o której dotyczy wniosek.
No. To jest dowód osobisty, a nie kurwa, nie wiem, yy, migawka, ty.
No. No. Ale ja, ja cię zapraszam. Bo ty nie umiesz, bo ty nie umiesz y, tam, y, tam gdzie masz znajomych, to tam potem wchodzisz y, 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 ten, y, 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 tam właśnie wchodzisz w te, y, w...
Oliwier, nie kłóć się!
No jak nie umiesz? No, dawaj, szybko. No już! Bo nie umiesz. O, cie, siema, y, siema Jasiek. No, i, jaki, jaki typ, jaki typ?
O, dobra.
No.
Dobra, sorry, sorry chłopaki, że tak y, robiłem. Dawid, odezwij się.
On nie, on nie może ten. No kurde siemesen, wypadł siemesen, bo ty jesteś hamem.
Ej, Kamil. Co? Da, Kamil, wyjdź.
Poczekaj, Dawid, poczekaj, Dawid, zaraz, zaraz, zaraz.
Kamil, wyjdź, bo on będzie nag- robił live'a.
No i co z tego?
No to nie, czekaj no.
A w sumie sam nie wiem.
Nie, to ja muszę tak to skończyć live'a, bo, bo, bo Kamil y, nie lubi, jak mam live'a.
Oliwier po prostu nie chce, żebyś grał.